Witajcie drodzy słuchacze, z tej strony Wasz Soul Voice. W tym nagraniu opowiem Wam na temat takiej przypadłości, jeśli mogę to tak nazwać, którą jest stulejka. I jest to niestety problem wielu mężczyzn, więc drogie panie, tym razem nagranie jest dla panów, chociaż oczywiście również możecie posłuchać, żeby wiedzieć, jak swoim mężom, chłopakom, narzeczonym lub też swoim dzieciom na przykład pomóc, jeśli akurat będą mieli właśnie taki, a nie inny problem. No cóż, kochani, stulejka generalnie rzecz biorąc jest takim zwężeniem, inaczej mówiąc, otworu napletka, co w konsekwencji oczywiście uniemożliwia odsłonięcie żołędzia członka. Nazywana jest również defektem anatomicznym, występującym oczywiście u chłopców oraz u panów, czyli u mężczyzn. No cóż, na szczęście kobiety nie mają tej przypadłości. Lekceważona w ogóle, słuchajcie, stulejka może prowadzić do wielu trudności w życiu seksualnym, więc drodzy panowie, naprawdę z tym należy uważać i jeśli czujecie, że macie problem, zgłoście się po prostu najszybciej do lekarza. Cóż Wam mogę jeszcze powiedzieć o tej stulejce? Na pewno zadacie pytanie, czy stulejka generalnie rzecz biorąc jest groźna. Stulejka, szczerze mówiąc, nie zagraża wprost, powiedziałabym, ani życiu, ani zdrowiu. Jest natomiast jednak przypadłością o tyle przykrą, że no cóż, utrudnia lub wręcz uniemożliwia, kochani, wasze życie seksualne, a poza tym stanowi, no cóż, przeszkodę w zachowaniu higieny, co może niestety prowadzić do wielu zakażeń. W skrajnych oczywiście przypadkach powoduje też trudności przy oddawaniu moczu u niektórych mężczyzn. Lekarze są w zasadzie zdania, że stulejka i spowodowane przez nią trudności z utrzymaniem oczywiście higieny intymnej mężczyzn są także zagrożeniem niestety dla nas kobiet, czyli ich partnerek. Może to, kochani, powodować u nich groźne infekcje i nawet choroby nowotworowe. Nie jest więc bez znaczenia dla oczywiście dobrego samopoczucia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego, ten problem. W dodatku trudno liczyć na to, że, kochani, stulejka sama przejdzie. Więc drodzy panowie, miejcie to na uwadze, czy też drogie panie, jeśli wasze dzieci mają taki problem, bierzcie się do roboty i szybko zaczynajcie działać, żeby później nie było za późno. Stulejka w ogóle ma zazwyczaj tendencję do, słuchajcie, powiększania się w wyniku prób ściągnięcia właśnie tego napletka lub napięcia w tak zwanego w trakcie erekcji powstają po prostu takie w skórze Mikro, jakby to powiedzieć, mikropęknięcia, często nawet, słuchajcie, niewidoczne gołym okiem, które zabliźniają się i powodują przez to coraz większe zwężenie właśnie jego ujścia. Dlatego mając stulejkę uważam, że trzeba najszybciej zgłosić się do lekarza, by po prostu temu problemowi zaradzić szybko i bezproblemowo. No cóż, co to takiego jest jeszcze ta stulejka? Jest, powiedziałabym, drobną właśnie taką wadą anatomiczną, występującą u chłopców oczywiście i u mężczyzn. Dokładniej mówiąc, jest to, kochani, zwężenie waszego napletka, przez które niemożliwe jest tak zwane zsunięcie go z żołędzi waszego penisa. Kiedyś uważano, że stulejka jest defektem genetycznym, co okazało się, słuchajcie, obecnie totalną nieprawdą. Problem ten dotyczy chłopców, którzy w wieku tak zwanym niemowlęcym byli niedokładnie pielęgnowani, a niestety takie rzeczy się zdarzają. Wszelkie wątpliwości związane z pielęgnacją noworodka należy jak najszybciej, słuchajcie, konsultować z lekarzem pediatrą. Konsultacja taka może być bardzo potrzebna i można ją odbyć w postaci szybkiej i wygodnej konsultacji domowej, które oferuje naprawdę bardzo wiele firm, a obecnie takie konsultacje nawet są robione przez internet. Dlatego, drodzy rodzice, przestrzegam Was, jeśli zauważycie, że coś jest nie tak z Waszymi dziećmi, bardzo Was proszę, zgłoście się po prostu do lekarza lub poszukajcie na internecie więcej wiadomości na ten temat. Ja postaram się powiedzieć jak najwięcej, niemniej jednak nie jestem alfą i omegą i mogę o czymś zapomnieć. No cóż, wracając do stulejki, częstość występowania, kochani, tych stulejek, no cóż, na przestrzeni, powiedziałabym tak, lat opublikowano naprawdę wiele raportów medycznych dotyczących właśnie występowania różnego rodzaju stulejek. Różnią się one znacznie ze względu na trudności w rozróżnianiu, słuchajcie, stulejki fizjologicznej, czyli taki braku zdolności do po prostu rozwoju. Od stulejki tak zwanej patologicznej, różnice definicyjne, problemy z ustaleniem oraz liczne dodatkowe wpływy na wskaźniki obrzezania noworodków w kulturach, w których oczywiście obrzezana jest większość noworodków płci męskiej. Często cytowana statystyka zapadalności tak zwanej na patologiczną stulejkę to około tylko 1% jakby tu powiedzieć, nieobrzezanych mężczyzn. Kiedy stulejka jest po prostu utożsamiana z brakiem cofania się tego napletka, po ukończeniu 3 lat odnotowano znacznie wyższe, słuchajcie, wskaźniki zachorowalności. Inni opisali przypadki występowania u nastolatków i dorosłych ludzi nawet do 50%, chociaż prawdopodobnie uwzględniono wiele przypadków stulejki również fizjologicznej. No cóż, jeśli chodzi jeszcze o przyczyny, kochani, to u małych dzieci mamy do czynienia z długim, ryjkowatym takim napletkiem, który zwykle jest odprowadzany, ale wymaga przestrzegania zasad higieny polegających na odprowadzeniu napletka, umyciu żołędzi pręcia oraz po prostu usunięcia mastki z rowka zażołądkowego. Czyli stan może również występować, jeśli napletek zostanie siłą wycofany, zanim będzie po prostu do tego gotowy. Może to uszkodzić, słuchajcie, skórę i powodować po prostu różnego rodzaju blizny, co utrudnia później oczywiście schowanie właśnie tego napletka. Jeśli zasady higieny nie są przestrzegane, łatwo również, słuchajcie, dochodzi do różnego rodzaju stanów zapalnych i przed tym przestrzegam, co w efekcie doprowadza do obkurczania się otworu właśnie tego napletka. Pod w ogóle napletkiem gromadzi się wtedy mestka wytwarzana w rowku za żołądkiem, czyli za żołędnym, znaczy się nie za żołądkiem, a także, słuchajcie, może zalegać ona w moczu. Jedną z infekcji, która może prowadzić do zapalenia żołędzia, jest liszaj twardzinowy. Tak, liszaj twardzinowy, kochani, właśnie pojawia się w takich przypadkach. Jest to taki stan skóry, który może być wywołany przez tak zwaną nieprawidłową odpowiedź immunologiczną lub, słuchajcie, brak tak zwanej równowagi waszej hormonalnej. Objawy natomiast mogą obejmować białe plamki lub plamy na napletku. Skóra może, słuchajcie, swędzić i, no, mówiąc krótko, ulec rozerwaniu, więc może się z tym wiązać naprawdę wiele nieprzyjemnych dolegliwości. Ważne jest z powyższych w ogóle moich przemyśleń, mogłabym powiedzieć, że wynika, że zignorowanie tak naprawdę podstawowych zasad właśnie tej najważniejszej higieny może właśnie głównie doprowadzać do znacznego, słuchajcie, stopnia właśnie zwężenia się tego napletka, także może on stanowić moim zdaniem przeszkodę po prostu w oddawaniu moczu.
A myślę, że to po dłuższym czasie może być naprawdę dużym problemem. U dorosłych, słuchajcie, mężczyzn stulejka najczęściej wiąże się z nieprzestrzeganiem w ogóle przede wszystkim moim zdaniem tej higieny osobistej, co prowadzi do przewlekłych, jak już wspominałam, różnego rodzaju stanów zapalnych napletka, które gojąc się przez bliznowacenie tak zwane, powodują wiele problemów właśnie z waszym napletkiem. Stan taki znacznie, powiedziałabym, utrudnia stosunki płciowe u takich mężczyzn, a także tak zwany wytrysk nasienia oraz jeśli przez dłuższy czas nie zostanie podjęte tak zwane leczenie chirurgiczne, może niestety doprowadzić do zmian nawet nowotworowych w obrębie pręcia, więc tu, drodzy panowie, czy też drodzy rodzice, może być naprawdę problem. Dlatego, żeby uniknąć tych problemów, trzeba szybko zająć się właśnie takim schorzeniem, jeśli coś takiego u Was w rodzinie się pojawia u danej osoby. I oczywiście pomóc tej osobie, przede wszystkim psychicznie, żeby się nie stresowała, nie wstydziła i żeby jak najszybciej udała się do lekarza. Jak, kochani, rozpoznajemy, że na przykład dziecko ma stulejkę, jeśli nie da się w ogóle zsunąć napletka żołędzi penisa, na przykład u trzyletniego dziecka? Do trzeciego roku życia to przyleganie napletka jest po prostu, słuchajcie, normalne, ponieważ napletek przyklejony jest do żołędzia tak zwaną mastką, która ma postać tłustej wydzieliny, w której znajduje się flora właśnie bakteryjna oraz komórki nabłonka. Gdy dziecko skończy 2 lata, napletek powinien się powoli odklejać, czyli ta mastka się tak zwanie wypukuje. Oczywiście nie należy na siłę ściągać dziecku napletka, gdyż powoduje to oczywiście ból. Wskazaniem do konsultacji z lekarzem jest sytuacja, gdy u trzylatka nie można zsunąć tego napletka. W przypadku dorosłych mężczyzn z kolei lub chłopców można stwierdzić stulejkę, gdy napletek tylko częściowo zsuwa się na przykład z żołędzia. Tak samo jak na przykład w przypadku dzieci nie wolno zsuwać napletka na siłę, drodzy panowie, ponieważ może to powodować tak zwane uwięźnięcie, jeśli mogę to tak ująć, tego napletka w rowku zażołądnym i do martwicy pręcia nawet doprowadzić. Dlatego to nie są żarty. Szukasz w ogóle jakiejś placówki, która mogłaby Ci pomóc, więc wejdź po prostu na internet i poszukaj. Jest naprawdę wiele miejsc i wiele fantastycznych lekarzy, którzy pomogą Ci z pewnością z tym problemem i doradzą Ci, wykonanie zabiegu oraz powiedzą Ci, co tak naprawdę masz zrobić, jeśli masz ten problem. Ja oczywiście postaram się tyle, ile mogę, ale bardzo ważne jest, żebyś nie bagatelizował tego, drogi mężczyzno, czy też drogi rodzicu, jeśli taki problem występuje w Twojej rodzinie, u znajomego, u Ciebie, czy też u Twojego dziecka. Co do rozwoju, kochani, stulejki, może jeszcze tak szybko, nie wiem, czy zdążę jeszcze coś więcej dopowiedzieć w tym odcinku, ale może zdążę. Osoby ze stulejką w ogóle mogą mieć, słuchajcie, problemy z oddawaniem moczu. Chciałam to zauważyć, ponieważ jest to bardzo ważne. Jeśli stan ten utrzymuje się w okresie właśnie dojrzewania, a nawet w wieku, słuchajcie, dorosłym, ból może również wystąpić podczas erekcji i oczywiście stosunku płciowego. Ponadto nastolatkom i dorosłym ze stulejką trudno będzie, słuchajcie, umyć tak zwaną główkę penisa i okolice pod tak zwanym napletkiem. I to jest już problem. Ułatwia to w ogóle ponadto, jeżeli nie będzie tak zwanej dobrej higieny, tak jak Wam już wcześniej powiedziałam, będą powstawać stany zapalne. I taki problem, taka niemożliwość ułatwia w ogóle osiedlanie się różnego rodzaju bakterii, przede wszystkim grzybów, które właśnie powodują te wstrętne, niechciane stany zapalne, które w przyszłości mogą prowadzić nawet do nowotworów. Nie chcę Was straszyć, ale musiałam to powiedzieć. Próba w ogóle odepchnięcia tego napiętego napletka może spowodować ból lub drobne urazy. W rzadkich przypadkach może to również prowadzić do tak zwanego załupka, kochani. I w tym stanie ludzie niestety nie mogą już odciągnąć napletka do przodu nad tak zwaną głową penisa, ograniczając po prostu dopływ krwi. I w wynikających w ogóle sytuacjach główka penisa może, jakby to powiedzieć, obumrzeć, nie wiem, czy takie słowo mogę użyć, powstaje po prostu martwica. Jest to stan nagły, który wymaga natychmiastowej, słuchajcie, pomocy lekarskiej i ja tutaj nie żartuję. Stan w ogóle zapalny załupkiem może wystąpić, gdy napletek jest cofnięty, ale nie można go przesunąć z powrotem do tak zwanej normalnej pozycji. Może to natomiast wymagać pomocy niestety medycznej w nagłych wypadkach. Jednym z powikłań załupka jest zmniejszenie tak zwanego, słuchajcie, przepływu krwi do właśnie końca pręcia. I możliwości leczenia w ogóle tego załupka są podobne do tych w przypadku stulejki. Smarowanie żołędzia i napletka może pomóc oczywiście z powrotem Nasunąć napletek. Cóż jeszcze? Przed wypróbowaniem tego domowego leczenia, powiedziałabym w ten sposób, należy omówić to oczywiście ze swoim lekarzem. Lekarz zaleci Wam bezpieczne marki i rodzaje maści lub balsamów, które możecie używać, mając takie dolegliwości. Jeśli ten załupek utrzymuje się przez, słuchajcie, kilka godzin, pojawiają się zmiany koloru lub pojawia się tak zwany ból, należy natychmiast skontaktować się z lekarzem. No cóż, obrzezanie lub tak zwane częściowe obrzezanie może wyeliminować, słuchajcie, obawy związane z cofnięciem się napletka. Niemniej jednak są zalety i wady tego przedsięwzięcia, dlatego radziłabym się przede wszystkim zastanowić, zanim zrobicie ten kolejny ruch w swoim życiu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, papa. Cześć.